Więc znaleźć fajnego iPhone'a do tysiąca złotych jest naprawdę bardzo trudno. No ale mogę Wam powiedzieć, gdzie kupić nowego i...
Cześć widzowie, ja jestem Skarro, witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale, a w tym odcinku powiem wam, jakiego iPhone'a warto kupić do dwóch tysięcy złotych. Jakieś pół roku temu nagrywałem podobny odcinek, ale to był odcinek, jakiego iPhone'a kupić do tysiąca złotych, a dzisiaj podwajamy tą kwotę i dochodzimy do dwóch tysięcy złotych. I to zestawienie będzie podzielone również na telefony nowe, jak i używane. Więc zacznijmy sobie tak naprawdę od pierwszego iPhone'a. A raczej będą to dwa iPhony, gdyż to będą iPhony dziesięć R oraz dziesięć S. Jest jeszcze taki model jak dziesięć S Max, on też mniej więcej yy, chodzi gdzieś do dwóch tysięcy złotych, ale jego już tak bardzo nie wciskałem, gdyż on jest dosyć słabo dostępny niż dziesięć R i dziesięć S, więc powiem o tych telefonach. Przede wszystkim największa różnica pomiędzy dziesięć R a dziesięć S jest to ekran oraz aparat. Jeżeli chodzi o ekran, to w iPhone dziesięć S posiadamy ekran O L E D, a w iPhone dziesięć R posiadamy ekran L C D. Wiadomo, O L E D jest lepszym ekranem, jest troszeczkę bardziej, yy, bardziej zjada baterię niż ekran L C D, ale ma ładniejsze kolory według mnie. Ja oczywiście ekran O L E D mam w swoim dwanaście mini i naprawdę bardzo fajnie ten ekran chodzi, więc tak jak mówię, ekran O L E D-owy robi naprawdę dobre, nawet super dobre wrażenie. Ale osoby, które nie zwracają jakoś bardzo uwagi na to, jaki mają ekran, tak samo jak ja, to myślę, że ekran L C D też spokojnie takim osobom starczy, bo on też bardzo dobrze wyświetla treści i ta e, e, Liquid Retina od Apple naprawdę jest również bardzo dobra. Tak samo korzyścią dla iPhone dziesięć R jest to, że ma lepszą baterię od iPhone dziesięć S. E, ma ona, z tego co pamiętam, prawie trzy tysiące miliamperogodzin, więc jest to naprawdę dosyć dobra pojemność. Jest ona i tak mała jak na iPhony, ale ten telefon naprawdę w, cały czas bardzo dobrze trzyma baterię. Jeszcze nie wiadomo, jak to będzie w iOS siedemnaście, bo może być to już trochę gorzej z tą baterią, ale i tak jest według mnie bardzo dobrze. No dziesięć S również trzyma dobrze baterię, wytrzymuje na trzydzieści minut dłużej niż iPhone dziesięć, ale tak naprawdę no jest gorsza po prostu, ma trochę mniejszą pojemność, około dwa tysiące siedemset miliamperogodzin ma, więc trochę mniej niż iPhone dziesięć R, ale naprawdę też bardzo dobrze, że dziesięć S trzyma na baterii. Więc tutaj generalnie pomiędzy dziesięć R a dziesięć S to musicie sobie sami wybrać, na czym wam bardziej zależy. Jeżeli bardziej wam zależy na wyświetlaczu, nie potrzebujecie aż tak dobrej baterii i również zależy wam na trochę lepszym aparacie, to e, wybierzcie iPhone dziesięć S. Ale jeżeli e, nie zwracacie uwagi na ekran, chcecie mieć trochę lepszą baterię i nie potrzebujecie mieć takiego aparatu, który ma dwie kamery, to wybierzcie iPhone dziesięć R, on jest też trochę tańszy niż iPhone dziesięć S.
No i jeszcze takim jednym sensownym telefonem, który mógłbym Wam polecić, e, który oczywiście też będzie nowy i go dostaniecie, myślę, że do dwóch tysięcy, może troszeczkę więcej, ale to myślę, że dużo nie doda się, ale to są też ceny na Allegro nowych telefonów jedenaście, iPhone'ów jedenaście, które są też dobre ceną właśnie dwa tysiące. E, I tak, e, iPhone jedenaście to jest taki, można powiedzieć, brat, e, trochę nowszy, wiadomo, no trochę nowszy, no wiadomo, że jest nowszy, ale jest trochę lepszy według mnie niż iPhone dziesięć R. Jeżeli chodzi o baterię, to trochę gorszy, ale nie jest to jakoś bardzo, bardzo gorszy, ale ma większą pojemność, bo jakieś trzy tysiące sto miliamperogodzin, więc naprawdę całkiem spoko. E, Również ma tyle samo RAMu, czyli cztery gigabajty. E, nie, iPhone dziesięć R ma trzy gigabajty, przepraszam. To, e, iPhone jedenaście ma więcej RAMu, mm, niż, e, dziesięć R, już zaraz się pomylę. <laughs> iPhone jedenaście posiada też tryb nocny, e, i dwa obiektywy, które mają pra-, e, po dwanaście megapikseli, ale dalej robią one całkiem dobre zdjęcia i nie odbiega on za bardzo od dwunastki, więc, e, myślę, że, e, nie będzie aż takiego dużego, e, takiej dużej różnicy. Oczywiście pomiędzy dziesięć R a jedenastką będzie różnica, gdyż jedenastka ma według mnie lepsze te aparaty, e, no ale pomiędzy na przykład dwunastką a jedenastką no takiej różnicy nie będzie. No ale niestety dwunastki nie mogę Wam tutaj dać, gdyż ona kosztuje powyżej dwóch tysięcy złotych, jakieś takie dwa tysiące dziewięćset, może nawet trzy tysiące, więc to chyba nie są już nasze ceny, w których dzisiaj chodzimy. A nie wspomniałem jeszcze o procesorach, które były w tamtych telefonach. To dziesięć S i dziesięć R mamy A dwanaście, <clears throat> Apple A dwanaście Bionic, a w iPhone jedenaście mamy procesor Apple A trzynaście Bionic i w iPhone jedenaście oczywiście jest trochę lepsza ta wydajność niż w dziesięć S i dziesięć R. E, no ale tak naprawdę, e, jedenastka też dostanie, mm, e, iOS osiemnaście na sto procent dostanie go. E, iPhone dziesięć S i dziesięć R możliwe, że skończą już na iOS siedemnaście, już dalej Apple nie będzie wspierał tych telefonów. No ale jeszcze zobaczymy, bo iPhone sześć S i iPhone S E pierwszej generacji były wspierane aż do iOS piętnaście, więc były wspierane przez aż siedem lat. Więc tak naprawdę dosyć spoko one były wspierane, mówiąc szczerze. No i tutaj na iPhone jedenaście musimy niestety skończyć, e, te nasze nowe telefony, e, gdyż już, mm, iPhone dwanaście, dwanaście mini już niestety są powyżej dwóch tysięcy złotych. Oczywiście, jeżeli jesteście w stanie dodać te pięćset złotych, czterysta złotych, to możecie się oczywiście pokusić o taką wersję dwanaście mini. To jest lepsza oczywiście od jedenastki, ale jest mniejsza, ma mniejszą baterię i gorszą tą baterię niestety. E, ale już jest w tym nowszym designie, znanym właśnie z iPhone dwanaście, trzynaście, czternaście. No i również ma odrobinę lepsze obiektywy, ale nie aż tak bardzo lepsze. E, no i również ma ekran O L E D, no i lepszy procesor Apple A czternaście, więc jeżeli jesteście w stanie dodać, no to proszę bardzo, sięgajcie po dwunastkę albo dwanaście mini, bo to są lepsze telefony.
Ale żeby dalej kręcić się w budżecie dwóch tysięcy złotych, musimy przejść do tych telefonów używanych. I takim pierwszym fajnym modelem, który naprawdę możecie kupić w fajnej cenie jako używany model, będzie to iPhone jedenaście Pro, czyli lepszy model iPhone jedenaście z lepszym ekranem, bo ekranem O L E D. Również ma on trzy obiektywy, one są wszystkie po dwanaście megapikseli, ale też są naprawdę bardzo jeszcze spoko. Ten telefon jest również lepiej wykonany, bo ma um, stalową ramkę. O, taką stalową ramkę ma. Również ma matowe plecki, dzięki czemu nie będzie się aż tak bardzo palcować od tej, od jedenastki, dwunastki, dziesięć R i tak dalej. I również jest on w rozmiarze iPhone dziesięć S i iPhone dziesięć, więc jeżeli chcecie mieć ten mniejszy rozmiar, a nie chcecie kupować dziesięć S i dziesięć, bo uważacie, że są za stare, no dziesiątki to już w ogóle wam nie polecam, jeżeli nie chcecie kupować dziesięć S, bo chcecie mieć lepszy telefon, to iPhone jedenaście Pro jeszcze wam zaoferuje tak naprawdę praktycznie to samo wykonanie, może trochę mocniejsze, ale przede wszystkim ten sam rozmiar wyświetlacza i ogólnie rozmiar telefonu, więc macie również taką opcję. No i kończąc na tym iPhone jedenaście Pro, no już musimy skończyć niestety te, ten odcinek i ogólnie to całe zestawienie, gdyż już nie da się za, za bardzo z niego nic wycisnąć, bo tak jak mówiłem, już te nowsze iPhony dwanaście, dwanaście mini, dwanaście Pro już są powyżej dwóch tysięcy złotych, jeżeli chodzi o nowe modele, a używane też są powyżej dwóch tysięcy na Allegro. Przynajmniej dwunastka i dwanaście mini są w takich cenach, a dwanaście Pro to są droższe jeszcze, więc myślę, że raczej nie znajdziecie do dwóch tysięcy złotych takiej oferty. Oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli macie opcję dołożyć, to dołóżcie, bo będziecie mieli lepszy telefon. No ale jeżeli nie macie, no to wybierzcie po prostu albo iPhone'a dziesięć S, dziesięć R, albo jedenaście, jeżeli chodzi o nowy model, a używany no to jedenaście Pro. Więc generalnie tak to wygląda. Więc co, widzowie? No to ja już kończę ten odcinek. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co do tych modeli, albo chcecie mi coś jeszcze tam podpowiedzieć, co znaleźliście i tak dalej, to oczywiście piszcie i wysyłajcie mi, co tam mm, żeście jeszcze znaleźli, to ja wam powiem, czy, czy opłaca się to zakupić z takiej aukcji, czy nie. No i oczywiście piszcie komentarze, jeżeli macie jakieś pytania albo coś, ja zawsze będę na nie odczytywał. Postaram się również odpowiedzieć na takie komentarze, które, w których naprawdę będzie jakiś temat, w którym może ktoś czegoś nie ogarniać. Również wy możecie odpowiadać, jeżeli wy znacie odpowiedź danej osobie, która na przykład czegoś nie wie, jeżeli ja nie dam rady, więc co, no macie tak naprawdę <laughs> dużo opcji, jeżeli chodzi o te komentarze, więc co? Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, bo to naprawdę pomaga mi i kanałowi rosnąć na tej platformie YouTube, jak to się mówi, ale YouTube, YouTube, no ja mówię YouTube. Więc co, to widzowie, trzymajcie się, pa pa!